To są z telewizji.
Z telewizji z Bielska.
Nie, bo ja brzydko wychodzę, nie, ani mnie nie pokazujcie,
Ale to nie bój się, bo ciebie wytną, wytną.
<laughs> Nie, ciebie nie. Chodź, Jarek, chodź. No chodź, Jareczku, chodź. Chodź tu, nie bój się. Chodź, chodź, Jareczku, chodź.
W twoje ręce. Chcieliby troszeczkę, wiesz, na temat może albo nagrać coś.
No, a co im powiedzieć, co?
To znaczy, no, jak to wyglądało w ogóle, jak to się stało?
To tu poszło za 10 piątą rano, ze soboty na niedzielę. To. No a tamto poszło z czwartku na piątek. Zaczyno to pękać. Te chałupy się zaczyny tak walić, usuwać, no i potem się już waliły całkowicie. Koło tej stodoły, koło tego garażu na dole, to jeszcze nie było nic słychać. A doszła tu jak to auto, bo tu strażackie auto stało, no i strażaki tam były, bo nas pilnowała policja i straż. I przyszła tak, jak to auto. To zaczyno się trzaskać, zaczyno tak strzelać, nie? A tam były w górze takie dwa garaże pokryte blachą. No ćma, jakby diabeł ze skrzydłami wleciał i nie było w ogóle widać. Przecież za 10 piątą we wrześniu to było widno jeszcze, nie?
No widno.
No a tu nie było nic widać, że leciała ta góra. No przecież chłopcy z lampkami lecieli. No bo nie było widać, w ogóle nie było widać, co się robi. Ja myślała, że nasza chałupa leci, bo blacha strzela, nie? A tamte garaże pocisło.
Bo tu były garaże.
Tam, jak ta młotka tam zwalono, tam były te garaże i ten garaż miał blachę i to tak strzelało. Tam, on tam 2 godziny wrastał pod tą ziemią. Wie pani, to ino był siwy dym, jakby się paliło, jakby woda się warzyła, a w tej górze to tak, że on robił. Tak robił, jakby się woda gotowała. Uciekajcie, gŏdōm, bo tak, nie, uciekajcie, bo się coś robi. Mój mi powiedział, że on nie będzie z chałupy uciekał, niech się robi co chce, a potem w majtkach po polu tańcował, bo się tak przelōł. Dziewczęta, nie dziewczęta, nie było ubierania sukienek, nie było nic. Jako kto był w majtkach, nie w majtkach, ta ucieka. Ino ja była na polu, bo ja wynosiła się, nie, już szmaty wynosiła. Ta jabłoń to była 50 metrów w górze tam. Wyżej.
Która, ta?
No, pójdźcie tu niżej, tu, bo tu nie widać.
To nic, ja was zostawię, co?
A kaj jedziesz? Jabłoń, co tu jest, tam ta jabłoń, to one były tam jak ten świerk, 50 metrów w górze i to poszło wszystko na dół. Tu, to tu poszło aż tu, do tych koparek. Tak. Jeszcze niżej jak te koparki. A my mieli tam pole od Golców kupione, to to pole mamy tu w lesie.
A Przeszło pole?
przyszło na dół. Przeszło.
Przeszło pole. I nie ruszone.
Nie ruszone.
Tak jakby cała bryła szła, cała bryła, wszystko, nawet ostrewki były tak, nie?
Z owsem, no to
ostrewki były tak stojące, ostrewki, te ostrewki całe poszły.
Całe z niwką poszły.
Nieruszone, nie przewróciło.
Nieruszone. Chodź dalej.
No, Ares. Jezus Maria. Ja jak widzã, że deszcz leje abo zmiana pogody, to mie już wszyjske flaki w brzuchu bolōm. Ta glina to już była tam. Ta te kamieniki tam, całe to. Tamten jest poszła cało do ziymi. Ta poszła cało do ziymi. Szopa, wszystko, to poszło wszystko. Poszło do ziymi. Niy było takigo. Bo moja mama umarła prawie 80, tata tyż, dziadki koło 90, pradziadki podobno bardzo długo żyły, a pradziadki by powiedzieli dziadkōm, dziadki by powiedzieli naszym tatōm, a tata mōj by powiedzioł nōm. A nikt nic niy widzioł tego. Nikt, nikt. Nikt tego niy widzioł w życiu. Wyszła tam do gōry, ôni płaczōm. Jŏ sobie myślã, co ôni płaczōm? Głupcy czy co? Jŏ gŏdōm: Aniela, wiysz, co sie u nas robi? Las sie wali. Ôna: no u was sie las wali, a nōm sie chałupa wali. A jŏ sobie myślã, kaj ci sie chałupa wali? Niy wali sie chałupa. Leciała woda koło chałupy. No i nic, ôni płaczōm, klisze sie wywodzōm. No ale mie to nic niy ôbchodziło, że ôni sie wywodzōm. Niy wiym, a tam już były take szczeliny, take. Już sie, no co sie tu robi? I sama sobie niy wierzyła. Przyleciała na dōł do sklepu, Justyna gŏdŏ: Marsia, co sie tam robi tam w gōrze? Gŏdōm: nic. Aniela płacze, bo jij chałupa biere. Jŏ mōwiã, biere jij chałupã, niy wiym ka. Woda sie leje koło chałupy, a niy biere chałupy. A tu za pōł godziny gŏdŏ, chałupa sie zwaliła. Jŏ gŏdōm, no kurczę, to je niymożliwe, to sie niy da uwierzyć. <coughs> Za chwilã grapa, w nocy już grapa leciała. Już to pynkało całe. Tu bōł las, to ino tyn las, to ino tak robi, tak dzyń, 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 tak ino lecioł, tak. Jak zopał. My sie ino bojymy tego tu. Że to pociśnie na nŏs, tam, i tej, jakby to pocisło, to ta ziymia pociśnie tak, jak tam pocisło. I pociśnie na nŏs. Jŏ sie ino tego bojã. Że niy ucieknymy.
A gdzie teraz ci ludzie są, którzy tu w tych domach mieszkali, co się powaliły?
Jedyn je na stacyji, dała im gmina na stacyji, tyn Adam. Ta Kliśka je u córki. No a ta Anielka Witosowo tyż je u córki.
A co oni też, bo oni się z roli utrzymywali, tak? Oni tam coś mieli, mieli zwierzęta i tak dalej. To gdzie to teraz wszystko jest?
No to ôni to posprzedali. Tu ôn leci, leci. Halo? Na ubocze, idã na dōł. No dobra. Jŏ idã na dōł. Jo, już je nad chałupōm. Widzã, że taki, niy, takie szczeliny, pęknięcie, gŏdōm, niych sie pan wrōci. Bo gŏdōm, tu sie coś dzieje, niy? Tu sie coś dzieje. Bo widzã, że tu pynko. Ôn tu bōł, niy pynko, nic niy pynko. Gŏdōm, jak to pan niy pynko? Jak to niy pynko, jak jŏ widzã, że pynko? A do popołednia już były takie dziury. Już były takie dziury. Geolodzy. A jak sie to robi, to nikogo niy ma. Nikogo niy ma. My to widzymy, kożdōm jednã szparã, kożdy jedyn rōg tyj ziymi my widzymy, bo my tu sōm na co dziyń. I strażacy jak idōm, i policyjŏ, i wōjt, i gŏdōm mi, mie sie tu w tym miejscu i tu sie mi niy podobŏ. Tu, bo tego tu niy było takigo, jak my tu kosili. Tutaj wypukliny niy było. I bojã sie, żeby ta woda niy cisła z gōry i niy podeszła tu. I niy zrobiło wypukliny, niy spynkało tak, jak tam spynkało. Tak, chodź. Ciu, ciu, ciu.